Lufa, kochani, dziś absolutna nowość i unikalny produkt, czyli Negroni. Najbardziej znany koktajl na świecie, tutaj zamknięty w jednej butelce. dwadzieścia cztery procent, pół litra, osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, dostępne w winnicy Lidra. Co my tutaj mamy? Klasyczny koktajl, połączenie czerwonego wermutu z Hiszpanii, czerwonego bittersa i Jonston Hibiscus Infused Gin. Jonston, czyli nasza kraftowa destylarnia robiąca super produkty. Jak butelka wygląda? Typowo w kierunku włoskim, ma elegancką miedzianą nakrętkę. Otwieramy. Wow, jest korek. Kolorek typowy dla Negroni. Aromat piękny, głęboki. Czuć tutaj wszystko, co potrzeba. Gin fajnie wychodzący, czerwony wermut i oczywiście bitter. Fajne zbalansowanie goryczy i słodyczy, odbijający wyraźny gin. No myślę, że to jest coś fajnego. Dla tych, którzy nie chcą kupować trzech butelek alkoholi, a spróbować najbardziej znanego koktajlu na świecie, jakość tego produktu naprawdę mi odpowiada. Wyluzuj, gdy świat cię goni i walnij sobie Negroni.